Cześć, z tej strony Yarpenn. Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu dwarven bike. Jest fantastycznie, szaro, ponuro, smutno. A to wszystko dlatego, że tu u góry macie nie chmury, ale tak zwane Hochnebel, czyli wysoką mgłę, która utrzymuje się w tym momencie mniej więcej na wysokości od 1000 do 1200 metrów nad poziomem morza. My jesteśmy na 630 metrze. O, tam po lewej stronie nawet widać, że ta mgła już zaczyna do drzew docierać. No i w związku z tym zasłania całe słońce. A jak spojrzycie sobie na prognozę pogody dla Szwajcarii, to dzisiaj nie ma w ogóle chmur i świeci słoneczko. Także ci, którzy mieszkają wyżej, mają bardzo fajnie, ale o tym już opowiadałem na początkach mojego kanału, na filmie, w momencie, kiedy sobie robiłem spacer nad rzeką Aare. Oczywiście ci, którzy chcą, biorą sobie auto, pociąg, jadą gdzieś wyżej i rozkoszują się słońcem. Natomiast ci, którzy tu mieszkają w okolicach Berna, pomiędzy pasmem górskim Jura a Alpami, no niestety muszą właśnie żyć od wielu dni w takich ponurych okolicznościach przyrody. Jest połowa listopada, godzina 15, piątek. Temperatura taka, że para idzie z ust, na pewno dużo poniżej 10 stopni. W tym momencie jeszcze licznik mi się przyzwyczaja do nowej temperatury, bo stał w piwnicy. No i jedziemy do Berna z zadaniem specjalnym. Po raz pierwszy w życiu dzisiaj mam zamiar pojeździć na e-bike'u, na rowerze ze wspomaganiem elektrycznym. Przy okazji będzie to rower tak zwany publibike, czyli rower publiczny. I chwilkę Wam teraz o tym opowiem, zanim do tego Berna dojedziemy.
Niestety w tym momencie zaczęło dosyć mocno wiać, dlatego na chwilę przenosimy się do studia w krainie yarpenna. Na ekranie pojawiają Wam się slajdy ze strony internetowej publibike. Na początek przy rejestracji wybieracie abonament, z którego chcecie korzystać. Ja wziąłem sobie taki na spróbę, żeby za bardzo nie wiązać się z aplikacją, po prostu zobaczyć, z czym to się je, czy mi się to będzie podobało. Jeżeli chodzi o ceny, no to są tutaj ceny standardowe szwajcarskie, dla innych jest to tanio, dla innych jest to strasznie drogo. Ocenę pozostawiam Wam. Wasze konto w publibike możecie sobie połączyć na stałe z Waszą kartą płatniczą, przykładowo najbardziej popularną kartą PostFinance, a także ze SwissPassem, który jest bardzo dużym ułatwieniem życia w Szwajcarii. Po rejestracji w publibike polecam ściągnięcie aplikacji na smartfona, zalogowanie się i sprawdzenie na mapie po włączeniu lokalizacji, gdzie możecie sobie wypożyczyć jakiś rower.
Co ciekawe, Berno nie jest jedynym miejscem, w którym te rowery publiczne są, ale jest ich tutaj najwięcej, nawet więcej niż w Zurychu. Jesteśmy już w tym momencie w Köniz, takie przedmieścia Berna, i tutaj już można by było sobie poszukać tego roweru. No, przejdziemy jeszcze ze 2-3 km. Zatrzymam się, odpalę aplikację i sprawdzę, gdzie w najbliższej okolicy znajdują się właśnie stacje z rowerami. Tych rowerów jest ponad 100, także myślę, że powinienem coś dosyć szybko znaleźć.
A niektórzy jeżdżą za blisko krawędzi. No ale co zrobić? A temperatura daje się dosyć mocno we znaki. Trzeba pedałować, rozgrzać się. O, jest po prostu mega zimno. Jeszcze jest taki delikatny wiaterek, którego się nie spodziewałem, bo myślałem, że jak tutaj w tym momencie jest ta mgła, to raczej powietrze będzie stało w miejscu. Tak w ogóle przy tej mgle macie też inwersję temperatury, więc tutaj jest najzimniej, ale jeżeli pojedziecie w tym momencie w góry, to temperatura zacznie błyskawicznie rosnąć i może być tak, że będziecie się musieli w górach mocno rozebrać, a tu chodzicie już praktycznie w zimowym odzieniu. Ja założyłem takie rękawiczki przejściowe, najzwyklejsze, niby żel, ale już się dawno wyprał. Czuję, jak mi palce grabieją. Już powoli trzeba się skłaniać ku rękawiczkom zimowym. Tylko nie lubię ich za bardzo, bo chwyt w nich jest dużo mniej pewny. Z tego też powodu zostawiłem dzisiaj kolażówę w garażu. No i wziąłem bestię. Dawno nie jeździła. Trzeba przewietrzyć brykę trochę.
Think about the memory you want me to see and play.
Oczywiście kilka razy już mi się zdarzało, że faktycznie na gazetę przejeżdżali, ale z reguły, no właśnie jest tutaj ten wydzielony pas, więc problemu wielkiego nie ma, ale niektórym by się na pewno przydało jeszcze dokształcenie z przepisów ruchu drogowego. O, kolejny cudowny rowerzysta. Wszystko się nagrywa. Dojeżdżamy już do centrum i gdzieś już tutaj powinien być ten rower publiczny. Teraz poszukamy też jakiejś wiaty, żeby ten rower zostawić. Może się zatrzymamy gdzieś na jakimś placyku i sprawdzę, co nam aplikacje mówią ciekawego. O, jaki ładny malunek na ścianie. Proszę bardzo, dojechałem nawet w inne miejsce. Rowerów całe mnóstwo i zaraz któryś sobie odepniemy. Zaraz wam pokażę jak. No i będziemy jechać. Tylko teraz tak, który to jest e-bike? Dobra, zakładam, że to jest e-bike i tutaj jest bateria. Numer 101681, więc klikam sobie tutaj. 5 e-bike'ów. Bike, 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 bike. Aha, e-bike, czyli muszę szukać 500. 500, 500, 500, bo to są... Tu jest e-bike. 501 678 678 rent a bike. I muszę zbliżyć, bo na 20 cm. Press the button on the bicycle lock. Gdzie to jest? To jest to?
Opening lock. No i dobra, jest? Czy jeszcze idzie? Halo, halo. No dobra. Nie idzie? Dlaczego nie idzie? Jeszcze raz. Ok, otwieranie. Something went wrong, please try again. Try again. Press the button. Opening lock, please wait. O, poszło. Można jechać. Unlock a bicycle. No dobra, trochę nieintuicyjne. Ale może on już jest odblokowany. Dobra, chyba już jest. No to dobra, no to jedziemy. Oczywiście pół godziny 4,50, a później za każdą minutę 10 rapenów, także trzeba się spieszyć. Rower jest niesamowicie ciężki. Próbowałem tył podnieść i był problem. Ale dobra, w życiu na czymś takim nie jechałem. Próbujemy, może się nie zabije. O, to jedzie samo. Ale siedzę wysoko. Za wysoko siodełko. No ale dobra, niech będzie. Zaraz przestawimy. Trochę niestabilna maszyna. Biegi tu jakieś są. Aha, to jest dzwonek. Dobra, czyli model na maksa prosty, jeden bieg, wspomaganie. Jedzie się zadziwiająco łatwo. Ale ten start roweru to jest miazga. Tu z przodu macie koszyczek, można sobie na zakupy. Jedzie się wyjątkowo wygodnie, no już bardzo dawno nie jechałem na takim wyprostowanym rowerku. Macie emergency stop, w razie jakbyście chcieli się szybko zatrzymać. No do takiego roweru na pewno się trzeba przyzwyczaić, ale jadę teraz pod górkę i kompletnie tego nie czuję, bo rower idzie sam. Szczerze powiedziawszy, to ja tak czuję trochę, jakbym oszukiwał. Hamulce są mocne, boję się troszeczkę ich użyć. Ten start mi się podoba. Oczywiście na Stravie w tym momencie włączyłem sobie nowy ślad i będzie on zapisany jako e-bike, żeby nie było, że oszukuję. Jedzie się przyjemnie, powiem wam, całkiem fajna opcja dla osób, które nie są super rowerzystami, a chciałyby sobie w weekend na przykład pojechać na jakąś fajną wycieczkę nad wodę. Albo dla osób starszych, co jest bardzo popularne. Ludzie tutaj mają kasę, więc sobie takie rowery kupują. W ogóle nie muszę <laughs> używać praktycznie siły mięśni, tylko wprawiam pedały w ruch i to tyle. A sobie skręcimy, nie będziemy jechać po głównych uliczkach. Jak jest zbudowany? Przede wszystkim jest ciężki, ale jako że są małe koło, to środek ciężkości jest dosyć nisko, więc szansa na to, że się glebniemy, jest relatywnie niewielka. To wygląda z tej strony: hamulce tarczowe, stópka, pedały, rower jak rower. Fajnie, bo się fajnie schodzi, tutaj nie trzeba nogi specjalnie przykładać, jest jak damka. Z przodu jest lampka na dynamo. Jeżeli jedziecie, to ona automatycznie się odpala.
Tylko pytanie, ile tak naprawdę widać, jak jest ten koszyk. Tu jest motor, mechanizm. Nie wiem, czy tu jest łańcuch, czy jest to pasek. Podejrzewam, że pasek. Czy jest inne rozwiązanie. Tu jest blokada kół, w razie jakby ktoś chciał ukraść. No i tu jest gdzieś, podejrzewam, z tyłu bateria, albo bateria jest razem z motorem, bo też takie rozwiązania są spotykane. Bardzo łatwo ustawione siodełko, ewentualnie jeszcze kierownica, ale nie widzę, żeby można było jakoś specjalnie ją przestawiać. Jeden bieg, dwa hamulce, dzwonek. Banalne, proste. A, jakie tu są oponki? O, to nie jest takie proste, żeby to podnieść. Schwalbe Big Apple Plus. To są chyba 20-calowe, o ile dobrze pamiętam, kółka. Jedziemy jeszcze kawałek i powiem wam, o co chodzi z tymi kradzieżami w Szwajcarii. Bo tytuł filmu jest taki, że w Szwajcarii też kradną rowery. Okazuje się, że ta akcja z tymi rowerami to nie jest nowa rzecz. Ona już chyba leci cały rok, albo i nie była już przypadkiem zaczęta w zeszłym roku, ale był taki okres, że w ogóle nie było to dostępne. Dlaczego? No okazało się, gdzieś tam ktoś wyczaił, że można sobie w bardzo prosty sposób odblokować te rowery, nie korzystając z tej aplikacji. No i dużo osób sobie te rowery odblokowywało, brało sobie, jeździło sobie gdzie popadnie. No i te rowery gdzieś porzucało, albo po prostu najzwyczajniej w świecie te rowery kradło. No i była cała akcja. Jeździło się od stacji do stacji, kilka u mnie jest pod pracą, więc widziałem, że te stacje były puste. Najzwyczajniej w świecie te rowery zostały skradzione. Ale w gazetach, w mediach nie było to w ten sposób opisane. To było tak troszeczkę załagodzone, a że chuligańskie wybryki, że ktoś się chciał wyżyć, może pożyczyć. Tak jakby nikt nie miał odwagi powiedzieć, sorry, te rowery zostały skradzione. Nie wiem, ile z tych rowerów zostało odnalezionych, ile zostało na nowo kupionych, ale firma przeprogramowała system, zrobiła go bardziej szczelnym, no i powróciła do tematu. No i powiem wam, że te rowery się sprawdzają, w tym sensie, że są bardzo popularne. Co chwila gdzieś idę po mieście, to widzę, że właśnie ludzie sobie te rowery wypożyczają, jeżdżą, a koszty, no wiadomo, to jest Szwajcaria, więc tutaj się rozejrzymy troszeczkę. Tu jest Szwajcaria, więc trzeba mieć to na uwadze. Troszeczkę mi brakuje tego wpinania się w pedały, ale generalnie rowerek jest fajny. Ale jeżdżę kwadratowo tym rowerem, to jest dramat.
Ciekawe, ile mi tam czasu leci. Tutaj w zasadzie przydałby się jakiś licznik, miernik czasu. Wiecie co, ja zaczynam marznąć, bo na tym rowerze prawie nie trzeba pedałować. Zrobiło się jakoś tak łatwo. Tętno mam niskie. Spróbujemy pod jakąś większą górkę podjechać i zobaczymy, czy rowerek będzie ciągnął. O, ale takim rowerem tutaj jechać w tym miejscu, gdzie jest tak wąsko, to tak wam powiem, nie czuję się zbyt pewnie. Damy kamerkę jeszcze teraz ciut wyżej. O, bateria jeszcze działa. O panie, ja na tym rowerze jechać nie umiem, ty mi tu śmigaj. Fajnie, bo system jest tutaj automatyczny, nie trzeba tego wspomagania prądem włączać, wszystko robi się samo, więc jest to zupełnie idiotoodporny rower. No, tak, to ja mogę pod te górki jeździć. Pamiętacie, ile razy na kanale w filmach pokazywałem, że ktoś jedzie na rowerze elektrycznym, mnie wyprzedza i się wkurzałem? Okej, też się można zmęczyć, bo coś tam jednak popedałować trzeba. Rower kompletnie sam nie jedzie. Żeby wspomaganie było, musicie pedałować. No dobrze, to trzeba będzie powoli zacząć wracać. Czas już się kończy. A, zawrócimy sobie. I słuchajcie, też jeszcze jest sprawa, bo tak naprawdę mam jeszcze opcję przetestowania, przejechania się dwoma naprawdę fantastycznymi rowerami elektrycznymi, e-bike'ami. Jeden jest MTB pod hasłem prawdopodobnie najlepszy EMTB na świecie i mam możliwość się tym rowerem przejechać. O, czerwone. Natomiast drugi rower to już w ogóle jest creme de la creme, e-bike fat bike. Mam możliwość przejechania się takim rowerem z tytanową ramą. Jeżeli byście chcieli zobaczyć coś takiego na kanale, dajcie znać pod spodem w komentarzu. Terera, mogłoby się już to zielone włączyć. Halo, halo. No powiem wam, że gdyby nie ten wspomagany start, to byłoby ciężko tym rowerem ruszyć, bo przy tej wadze i tylko jednym biegu trzeba naprawdę dużo siły włożyć w to, żeby tym rowerem ruszyć z miejsca. Trochę dziwnie mi się jedzie, bo mam buty MTB SPD, a pedały są zwykłe, więc nie czuję tak do końca tych pedałów. No ale to jest szaleństwo. Rower nic nie zwalnia. No może troszeczkę. Oddajemy ciężką brykę na miejsce. Tylko gdzie to było?
Kończymy jazdę. Gdzie ja mam ten telefon? Patrzymy na aplikację. Co tu się działo? No okej. Current ride. Wiecie co? Jechałem chyba za darmo. Nie kumam tego. No i dobra, to co ja muszę teraz zrobić? Hehe. Ani tego zamknąć. No dobra, jest. 24 minuty przejechane. Ale bym chciał teraz zakończyć tę jazdę. Halo, halo. I wiecie, co się okazało? Jak się zakończa jazdę? Trzeba tu, w tym miejscu, tu jest wajcha blokująca blokadę roweru. I żeby zakończyć jazdę, nie było zakończ tutaj gdzieś w aplikacji, tylko trzeba było to wajchę pociągnąć w dół, automatycznie wszystko się zamyka i jazda jest zakończona. Tu oczywiście yarpenn tu spartolił, bo w aplikacji jest napisane, w jaki sposób robić sobie na przykład te międzypostoje. Jak chcecie iść do sklepu, to właśnie też się idzie i potem trzeba z powrotem odblokować i można jechać dalej. Dobra, to sobie zobaczyliście, jak to wygląda. Ja spadam do domu, bo zimno. Przesiadłem się z powrotem na bestię, jadę do domu, robi się coraz ciemniej. Było fajnie, ciekawe doświadczenie. No co ja mam wam więcej powiedzieć? Jeżeli macie pytania, to wiadomo, zostawcie komentarz pod spodem. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, koniecznie odpowiedzcie na to pytanie, które wam zadałem, czy mam robić jazdy na kolejnych e-bike'ach. I do zobaczenia w następnym odcinku vloga rowerowo-krajoznawczego Kraina Yarpenna. Cześć! Ale to zaraz, jak to jest? To ja mam teraz pedałować, zmieniać biegi, męczyć się, a przed chwilą było tak fajnie. Skandal! I jeszcze się wpiąć nie mogę. Wow. I moja ulubiona górka pod domem. Masakra jak stromo. Oddajcie mi mojego e-bike'a.